Tym razem proszę posłuchać fragmentu małego słownika pogórzańskiego pod redakcją Jana Duszy. Posłuchajmy teraz prawdziwej opowieści o mądrości niektórych zwierząt gospodarskich. W downych casach, kiej na długach jeszcze niy było asfaltu, ani zodne auta po nich niy jeździły, wybrali sie dwaj gospodarze na jarmark do Tuchowa. Oba pochodzili z Burzyna ôd Klimcōnki, ty, co chuściny babōm wysywała. Jedyn sie ôżynił w Jedłōwce, a drugi w Trzemesny. Co tydziyń jeździli ôba na jarmark do Tuchowa i tam se zawdy solennie używali w knajpie na rynku. Potym siadali na swoje wozy, a konie same ich do chołpy wiezły. Jednym razem zaś sie we wtorek na jarmarku zjechali i jak zwykle do knajpy poszli. Kiej już ôbalili sztyry ćwiŏrtki, zaczyli sie przekwolać, cyja baba lepszo. Bartek godo, że jak napity przyjedzie, to go Maryśka z woza zwlece, łachy zdymie i do spaniŏ zaprowadzi. Staszek zaś ôpowiadoł, że na drugi dziyń jego Zośka szykuje mu jajeśnicę na śniodanie i do sklepu po piwo leci, żeby mu kac niy bardzo doskwieroł. No, to jak takie dobre baby mōmy, to weźmy se jeszcze po jedny ćwiŏrtce, godo Bartek. Po piōntyj ćwiŏrtce siedli na wozy i pojechali do swoich wyrozumiałych bab. Żodyn niy kapnōł sie, że niy jado na swojo strōnę, bo wozy i konie mieli podobne. Ciymno już było, no i piyńć ćwiŏrtek na łeb swoje zrobiło. Zresztą jeden i drugi ôd razu usnyli i ôbudzili sie dopiyro przed stajniami, bo tam ich ôba mōndre konie przywiedły. Ten z Trzemesny ôbudził sie w Jedłōwce, a ten z Jedłōwki w Trzemesny. Bardzo sie jednak niy zmortwili, bo przecie wiedzieli, że ôbie baby były łagodne jak baranki. Po prowdzie to ôba mieli przywitanie i pożegnanie chyba całkiem podobne. Niy powiym wam, co tam sie rzeczywiście dzioło, ale gęby to mieli ôba spuchnięte dość długo i ôd tego czasu na jarmarki jeździli ze swojimi babami. A skōnd jŏ ô tym wiym? Bom ich widzioł i słyszoł, jak sie rano po jarmarku przesiadali na swoje wozy pod klasztorem w Tuchowie.
O ile mi dobrze wiadomo, już nigdy sie do siebie niy chwŏlili, jakie majōm dobre baby. I zawdy jak na wōz siadajōm, to dobrze przypatrujōm sie kōniowi na kōńcu dyśla.